Witam Was. Znajdujemy się w posiłku i jedziemy do Pamukkale. Pamukkale, czyli trawertynowe, wapienne, kaskadowe tarasy. Jarek Jabłoński, telewizja Travel T V, zobacz gdzie pojedziesz. Dzisiaj w drodze do Pamukkale zatrzymaliśmy się nad magicznym jeziorem Salda. Na wycieczkę udaliśmy się wraz z biurem wycieczek fakultatywnych Pacho Tour, które bardzo serdecznie polecamy, a ja nasmarowałem się właśnie takim specjalnym szlamem, który ma wpływ regeneracyjny na nasz organizm, na skórę i na nasze ciało. Teraz poczekam aż do wyschnięcia.
Telewizja Travel T V i Biuro Wycieczek Fakultatywnych Pacho Tour zapraszają Was na tureckie Malediwy. Wspaniałe, wyjątkowe miejsce. Miejsce, gdzie jest magiczne lecznicze błoto, które na, którym naprawdę warto się nasmarować. To błoto przynosi wspaniałe efekty. Już czuję się młodszy, już czuję się jeszcze bardziej piękniejszy niż jestem. Zapraszam Was tutaj. Z jakim biurem? Oczywiście tylko i wyłącznie z Pacho Tour.
No Jarek nas tutaj tak chwali, chwali. Bardzo mi miło, że nas tak chwali Jarek. Zapraszam Was wszystkich do Turcji i na wycieczkę z nami po Turcji oczywiście. No a to jest wspaniała zabawa dla dzieciaków. Za każdym, wycie- za każdym razem jak mam na wycieczkę dzieci, zawsze wołam, słuchajcie, słuchajcie, kochane dzieci, słuchajcie, co ja wam teraz mam do powiedzenia. Nie słuchajcie swoich rodziców, macie prawo pójść do tego błota, wytarzać się, tak jak dzieci to potrafią, wysmarować się i cieszyć się tą radością. I potem zwracam się do dorosłych. Słuchajcie dorośli, poczujcie się jak dzieci. Dzisiaj jak nasz kolega Jarosław, tak?
Nie krzyczcie na swoje dzieci, nie krzyczcie na swoje dzieci, jak się będą smarować.
<laughs> I na samych siebie, i na, na samych siebie też tak samo nie krzyczcie. Poczujcie to, pobawcie się w tym błocie, przypomnijcie sobie piękne, beztroskie dzieciństwo. I na takie beztroskie dzieciństwo zapraszam Was do Turcji na wycieczkę pod tytułem Pamukkale i jezioro Salda, inaczej nazywane tureckimi Malediwami.
Dokładnie. Malediwami.
Zapraszam Was serdecznie.